Cześć kochani, my po szczęśliwym wodowaniu stoimy sobie tutaj tuż obok tej mariny, w której mieliśmy serwis. I co? I teraz czas na zwiedzanie Grenady, także zbieramy się i idziemy na ląd. Powiem wam, że przez 10 dni serwisu nie mieliśmy zupełnie chwili dla siebie, żeby pójść gdzieś, pozwiedzać, coś zobaczyć. Także zostańcie i pozwiedzajcie razem z nami. Jesteśmy obecnie w Spice Island Marina. Bardzo fajne miejsce jest tutaj na zostawienie dingi. Bezpłatne i bezpieczne. Każde dingi jest tutaj przyczepione niezależnie łańcuchami, kłódkami. Zaufanie zaufaniem, ale jednak przezorność to podstawa. Tuż obok restauracja, do której idę się napić kawki i naprawdę polecam.
Byłeś jak miłosny stary film. Teraz chcę po prostu żyć. Kiedyś do ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec.
Jedziemy. Mimo to zawsze, zawsze będę cię kochał, chociaż... Jedziemy szybko.
Ranisz, zabijasz słowami.
Po jeździe po naprawdę pięknych, zielonych terenach dotarliśmy do Grand Etang National Park. Także jesteśmy w Parku Narodowym. Ponoć są tutaj jakieś wodospady, jest jakieś jeziorko, także będziemy chodzić, oglądać i pokazywać. Tutaj jest jakieś stoisko z różnymi ubraniami, torbami i tak dalej. Może będą mieli chustki, bo ja zbieram z każdego państwa. O, jest kitek nawet, proszę bardzo. Jaki słodziaczek. A my idziemy zobaczyć, czy mają chustki. Wstęp do tego parku kosztuje 5,34 za osobę. I idziemy. O, tutaj jest jakaś mapka, zobaczymy. Chyba idziemy na to jezioro, bo to największe takie miejsce tutaj. No te chmurki nie zwiastują nic dobrego. Pewnie nas zleje. No ale jesteśmy w takiej bardziej porze deszczowej. A więc idziemy tutaj do Grand Etang Lake. Czyli w dół jakieś około 100 metrów. Powoli widzimy na horyzoncie się wyłania. Jest w ogóle tutaj bardzo, bardzo ładnie, jest bardzo zielono. I co najważniejsze, jesteśmy bardzo wysoko, więc nie jest aż tak bardzo gorąco i parno. Jest chyba tak w sumie akurat, tak z 24-25, tak akurat, żeby się przejść, pooglądać i chce się żyć.
24 stopnie może jest tak na oko.
<laughs> No zobaczcie, widoki są przepiękne, sama zieleń, po prostu Bóg tutaj wylał po prostu zieloną farbą, nie? I właśnie widziałam kolibrę.
Tak?
Tam był. Przepięknie. No i dotarliśmy, jesteśmy właśnie nad jeziorkiem. No trzcinowiska takie jak w Polsce prawie, że naprawdę. Tutaj panowie urządzają jakiś koncert. No i jest wiksa. Nie można pływać, nie można łowić ryb i nie można polować. Ale woda jest taka, że ja bym nie chciała tutaj pływać.
Czarna.
Ale widać jakieś rybki.
Ty, ale welony są.
Te pomarańczowe, no.
To są welony.
Welony?
No chyba tak. Mi się wydaje.
Takie jakieś ozdobne karpie się wydaje. <clears throat>
A może karpie?
I said they eat very slowly.
A masz rację, woda jest totalnie czarna.
No, tak myślałam właśnie. W sumie bardziej bym to nazwała stawem niż jeziorem, ale... No ale jest jak jest. Teraz po tym błotku idziemy tam na górę. A nie aż tam, tu. Tam gdzie jest ten prześwit. Tutaj jest jezioro. A my musimy jakoś się wczołgać. Może być ciężko, bo jest bardzo ślisko, bo non stop praktycznie pada. Ale są jakieś prowizoryczne schodki. Wędrówki błotnistej ciąg dalszy. Jak na razie nikt nie zaliczył gleby. Jak na razie. Nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy. Bo jak są jakieś takie kierunkowskazy, to są już tak wytarte te literki, że w sumie nie wiemy. Ale nie ma to jak zgubić się w dżungli. Co jak co, jest pięknie. Jest bardzo wietrznie. Co w sumie pomaga trochę w wędrówce, bo nie jest tak gorąco. No i też ponoć możemy spotkać dzikie małpy. To może być ciekawe. Ale glina straszna. Dobra, generalnie rezygnujemy, idziemy w dół, bo droga tam dalej była jeszcze gorsza. A ja głupio mi przyznać, ale ja jestem w zwykłych klaczach po prostu. Bo nie spodziewałam się, że czeka nas taka jakaś górska wędrówka. I bardzo lubię chodzić w tych klapkach wszędzie, dosłownie wszędzie. No ale no patrząc na to, to nie ma sensu w ogóle. I wcale się nie dziwię, że jesteśmy jedyni na tym szlaku, nikogo tutaj nie ma. Jesteśmy teraz na drodze do wodospadów, tam w dół trzeba iść, ale zobaczcie, co znalazłam. No po prostu hit. Ja wiedziałam, że tak rośnie, ale nigdy na żywo nie widziałam. Zobacz.
Ananas?
Ananas. Mało kto wie, że one rosną na takich jakby krzakach przy samej ziemi, tak, ale jak ja to kiedyś się dowiedziałam, no to byłam w niesamowitym szoku i teraz widzę na własne oczy rosnącego ananasa. No szok, tak no. Dużo ich tutaj jest. Rosną jak chwasty praktycznie tutaj, to są dosłownej dziczy. A tutaj gdzieś w krzakach były kozy, ale uciekły. O, może widać kawałeczek takiej białej. Niesamowite. Staruszek też zaskoczony chyba. <laughs>
No proszę, ananasa.
Udało się?
No. Tak to wygląda.
No super. Jak nawet jeżeli jest niedojrzały, to dojrzeje na jachcie.
No spokojnie. Oderwę tylko te. Bo to są chyba w ogóle takie odrosty, które mogą urosnąć nowe ananasy właśnie.
Nowe ananasy.
To położymy gdzieś na jachcie.
Możemy posadzić na jachcie.
Ale jest to bardzo ostre.
Ostry, no, widzę. Dlatego tutaj takie popularne są maczety. Byliśmy dzisiaj w sklepie narzędziowym i tam była cała taka półka z maczetami.
Regał.
Cały regał z maczetami.
Ej, no super. Ciekawe, jak smakuje dziki ananas. Dobra, idziemy do samochodu i będziemy za jakiś czas testować.
Chodzimy na ananasa, idziemy na wodospad.
Szok. Także idziemy w dół po zerwaniu ananas. Ło. Patrzcie na to. Niesamowite. Po zerwaniu ananasów. <laughs> O, dzień dobry.
Nasi przyjaciele. See you.
Aż za nie mówiła. Przeżuwaj dalej, my idziemy. Szczerze, tak będąc w tej ala dżungli, można naprawdę przeżyć spokojnie. Jakieś macie i owoce, i chodzące <laughs> mięsko. I po prostu wszystko tutaj jest generalnie. Przed chwilą widziałam jeszcze mango, także mamy ananasy, byśmy mogli mieć mango. To drzewo tutaj, o, to jest chlebowiec właściwy. I z tego też ludzie kiedyś się utrzymywali. Robili przeróżne rzeczy, właśnie od chleba po różne napoje. Także no kolejna roślinka. No mówię, co rusz jest coś, co można zjeść. Tutaj są w ogóle bananowce. Aktualnie nie ma bananów. No i pomijam w ogóle palmy kokosowe, gdzie tu macie mnóstwo tych kokosów. I też są przecież bardzo, bardzo odżywcze. No i nie znam się jakoś tak super bardzo na roślinach karaibskich, bo nie jestem zagłębiona w temat. Ale gdyby właśnie tak zagłębić i zobaczyć, co jest jadalne, a co nie, to można by naprawdę sobie na spokojnie tu poradzić. Szliśmy, szliśmy, ale było tam główne wejście zamknięte, więc postanowiliśmy pójść kawałeczek dalej. Spotkaliśmy fajnych ludzi z Wielkiej Brytanii i poszliśmy z 500 metrów po stromej bardzo górze i napotkała nas ściana. Nie wiem, czy spotkamy te wodospady na swojej drodze, chyba nie. Byliśmy też w takiej prywatnej części. Chcieliśmy się zapytać właściciela, w którą stronę mamy iść. To po prostu nas wyrzucił, ale nie był to lokalny. Bardzo niemiły człowiek, no ale tak to czasem bywa. Wybudował się w dziczy, pewnie chciał dlatego mieć po prostu <laughs> święty spokój. A tutaj pewnie co rusz turyści się go pytają, gdzie na wodospady. Tutaj jest właśnie gospodarstwo tego pana, który nas niestety wyrzucił. A tutaj boczną ścieżką próbowaliśmy się dostać gdzieś na te wodospady. Powiedzieli, że bardzo chętnie, bo chcieli nas śledzić na YouTube, także staruszek właśnie im podaje dane i bardzo sympatycznie.
Muszę uważać, gdzie idę, żeby znowu nie wejść na tą prywatną posesję, bo nie będzie kolorowo. Podejmujemy kolejną próbę dotarcia na wodospad, tym razem na inny. Zobaczymy. Zobaczcie w ogóle, jaka droga w dół, ale grunt, że zielono. Jeżeli tym razem nam się nie uda dotrzeć, to już dajemy sobie spokój z wodospadami i nie wiem, będziemy próbować z czymś innym. Stój, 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 stój. Weź się cofnij trochę. Właśnie tam pani robi sobie pranie. No, pierwszy raz widzę, żeby ktoś tak właśnie w takich warunkach robił pranie. No coś niesamowitego. Dotarliśmy na miejsce. Gdzieś tutaj jest wodospad. Ja go słyszę, trochę już go widzę. Teraz musimy po prostu znaleźć jakieś miejsce, żeby się tam przedrzeć. Może to nie być łatwe. O, tu ładnie widać, zobaczcie. Musimy się dostać, o tutaj. Tutaj znalazłam taką w miarę ludzką ścieżkę w dół i będziemy tam chyba schodzić. Ale na początku pan lokals nas spotkał i chciał z nami zamienić kilka słów. Jak się okazuje, większość życia spędził w Ameryce Północnej. Okej, udało się powolutku zejść. No ja jestem zachwycona, naprawdę. Ścieżka jest jako tako. <laughs> Co prawda staruszek przed chwilą zaliczył glebę, <laughs> ale ja się trzymam dzielnie, mimo że mam lacze takie zwyczajne na sobie, to daję radę. No nie, no powiem wam, cud miód. Ja już tu zostaję chyba. Zobaczcie. Coś pięknego.
Tam na górze rosło takie drzewo i miało owoce bardzo podobne do kakao. O, i chciałam zobaczyć i rzeczywiście chyba to jest kakao, bo bardzo podobnie kiedyś gdzieś coś widziałam w internecie. Jak się upewnię, to na pewno wam napiszę, ale ma takie właśnie owoce, które się, znaczy nasiona, które się praży i potem się mieli i ma się z tego właśnie kakałko. Wygląda bardzo podobnie, także zobaczymy. Potem jak będziemy szli już w górę, to wam pokażę to drzewo. Tutaj właśnie jest to drzewo, o którym przed chwilą mówiłam. Bardzo dużo tych owoców. Bardzo dużo owoców jest na ziemi. Tutaj w ogóle gałąź się odłamała i są zaschnięte te owoce. Ale gdyby nie dźwięk wodospadu, naprawdę ciężko byłoby dowiedzieć się, co tam w ogóle jest na dole.
A często tu był?
Tak gęsto. Pięknie, po prostu pięknie. Dobra, powoli nasza wycieczka dobiega końca. Praktycznie mało co widzieliśmy tak naprawdę, bo te wodospady były pozamykane na wszystkie spusty. Ciężko było w ogóle dotrzeć, ale za to pojechaliśmy do takiego wodospadu. No przepiękne miejsce, naprawdę. Aż żałuję, że nie wzięłam gdzieś z jachtu jakichś kanapek czy coś, żeby sobie usiąść i zrobić taki ala piknik. Jedziemy coś zjeść i chyba to będzie nasze ostatnie miejsce, bo do 17 mamy samochód. Jest zaraz 16, także będziemy się zwijać. Nie możemy jechać dalej, bo Pimpa postanowił się wyczochrać teraz.
Dobra.
Gonna take it slow, but I'm loving you. Ooh, gonna take it slow, oh, no, no, no. But I'm loving you. Ooh, oh, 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 no.
Tutaj po prawej stronie macie pokaz nie wiem czego. No ale jesteśmy w centrum, jak to miasto się nazywa? Aż mi brakuje słów przez to.
Nie wiem, znaczy St. George czy coś takiego.
St. George chyba tak.
Znaczy to jest chyba prowincja, miasto chyba jeszcze inaczej.
Okej, no to jesteśmy w jakimś takim ciekawym centrum. Ciekawe, co to pani reklamowała. Tańczyła z flagą Grenady. Tutaj mamy jakiś targ w ogóle. Warto kupować lokalne, bo są normalnie z 1000 razy tańsze.
Trafiliśmy teraz do takiej ala restauracji, gdzie podają dania w formie szwedzkiego bufetu. Restauracja jest wysoko oceniana, bo ma 4,9 na goglach i mamy takie jedzonko. To jest moje z kurczakiem, a tutaj staruszka z krewetkami. No wygląda to nieźle. No i idziemy sobie gdzieś na zewnątrz usiąść. Jedzonko było bardzo dobre, a co najważniejsze bardzo sycące, także trzeba się teraz doturlać do samochodu. I jedziemy z pewną misją, bo zupełnie o tym zapomniałam, że nie mam chustki z Grenady, a przecież to jest odrębne państwo i trzeba tutaj nadrobić akcję. Więc jedziemy poszukać, mam nadzieję, że cokolwiek znajdziemy. Nie wiem, gdzie my to w ogóle kupimy, bo jak tak wstępnie się orientowałam, to ciężko. No ale żeby kupić cokolwiek, najwyżej, nie wiem, kupię jakąś sukienkę i przerobię sobie na chustkę. <laughs> Także zawsze jest jakaś opcja. Nie opuszczę Grenady, póki nie mam chustki, bo tak zrobiłam San Vincent i nie mam chustki stamtąd. Jedziemy szukać. <clears throat> A to nasza czerwona strzała. Jeździmy Toyotką taką. Staruszek poszedł i wybrał taką chustkę. Także mam chustkę, mam Grenadę i jestem bardzo zadowolona. Jedyny duży w sumie minus to taki, że nigdzie nie było chustek bawełnianych, w ogóle z naturalnego materiału i no jest to chyba poliester, tak mi się wydaje, ale no trudno jest jak jest. No i co, jedziemy do sklepu spożywczego. Kilka kadrów wam pokażę, jak mniej więcej co tam wygląda. Może też nie za dużo, bo my chcemy dosłownie kilka rzeczy kupić i uciekać na jacht, bo powoli już robi się ciemno i szaro i trzeba jechać odpocząć. Odpoczynek to podstawa. No i jesteśmy właśnie Rams Supermarket. Jest to jeden z większych supermarketów, zresztą zaraz się przekonacie. Jest naprawdę tutaj wszystko, nie ma co narzekać. Jedynie można ponarzekać na ceny, bo ceny na Karaibach są straszne, naprawdę straszne. Mam wrażenie, że nawet na owoce nie ma co patrzeć, bo są takie drogie. Ostatnio staruszek kupił mi opakowanie malinek, borówek, truskawek i 5 kiwi i zapłacił za to 250 zł. Samo 5 kiwi kosztowało 120 zł. No niestety były to owoce importowane, więc no dlatego. Ale i tak w ogóle ceny są tutaj niezbyt kolorowe. No. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają bardziej ceny takich lokalnych rzeczy w dolarach wschodnio-karaibskich. Pomarańcze są dwie za 5,50. Dwie pomarańcze za 5,50. Cztery malutkie takie jabłuszka za 5 dolarów. Melon 24. Jakieś, co tu mamy jeszcze? No truskawki to właśnie ile? 29. Maliny 22.
O, mamy szpinak 16. Grapefruit 26. Awokado jest 16 za jedną sztukę. Ja tak bardzo lubię awokado. O, tutaj mamy pomidory, bawole serca chyba, za 8. Brokuł 10 za jedną sztukę. Zobaczcie, cały słój, 2,5 kilo obranego czosnku za 83. Tu mamy mango, jest to towar, że tak powiem, lokalny i kosztuje za sztukę 5 już dolarów. Tu mamy ten chleb chlebowiec <laughs> właściwy i mamy 2,50, ale to dosłownie rośnie wszędzie. Ogórki też lokalne 4,50. Cebula za kilogram 400, czyli 1,5 kilo mniej więcej 12 dolarów. Tu takie różne środki czystości, jakieś dezodoranty, mydła. Mniej więcej ceny możecie zauważyć, więc nie będę może wszystkiego tak opisywać. O, może masło sprawdzimy. Masło to może być dobre. Tutaj takie masło za 14, no w sumie 15. Tutaj takie tańsze masło to 12. Tutaj jakieś ala szyneczki, paróweczki. O, jajka, muszę jajka wziąć. Jajka kosztują 14 za... Ile tu tych jajek jest? Lokalne są te jajka. I jajka jest ich 12. Skrzydełka chyba z pół kilo, no to mamy ich 6 dolarów. Tu mamy jakieś takie przyprawione. O, tu mamy jakieś deserki. Możecie całego torta kupić za 50 dolarów. Okazja dnia. O, tutaj te typowo amerykańskie lody za 26 dolarów. To słyszałam, że jest takie słynne w Polsce. Ja tego nigdy nie piłam. Po 9 dolców. Jedynie croissant za 6 dolarów. No, taki chlebek pakowany to ile? Między 16 a 20 dolarów z tego co widzę. O, macie koronę, sześciopak 42. 4 dolary. Tu macie na przykład 750 ml za 13 dolarów. I moje rizesy kosztują 25 dolarów. I jest ich tutaj dość sporo, no. Także więcej wam raczej już nie będę pokazywać z tego sklepu. Tak tylko na szybko przeleciałam i ogarniamy zakupy i kolejny kadr już będzie chyba w marinie. Pstryk i do zobaczenia.
My już w domku dotarliśmy cało bezpiecznie i sucho. Bernard na nas czekał. <laughs> Pilnował chałupy. Także rozpakowujemy zakupy. No i co, idziemy spać, bo już późno w sumie ciemno i zmęczenie i wszystko naraz. Także dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnych fascynujących filmach wideo. Pa, pa! Mała scena po zakończeniu odcinka. Ananas był zerwany już ile? Z 2 tygodnie temu?
To było na Grenadzie dobre 2 tygodnie, no.
2 tygodnie temu i jeszcze odcinek nie został wypuszczony. Tak się złożyło. Akurat na wizji zobaczymy, jak będzie smakował. Nagrywamy to w środku, bo jak słyszycie, na zewnątrz jest taka ulewa. Nie wiem, jak się kroi ananasa, w sumie nie sprawdzałam tego. Odkroję tylko ten korzonek. Pachnie niesamowicie. Przekroję jeszcze go tak. O rany, aż mi ślinka leci. Mimo że nie lubię ananasa, to pachnie przepięknie. Dobra, tak wygląda, jeszcze wam pokażę. No pięknie. Jest to dziki ananas. Proszę.
A myślę, że skórkę pokaż.
No nie, tak po prostu spróbuj.
No wiem, ale jak już spróbować, to trzeba go przygotować dobrze. Co, dobry? Słodki?
Jest słodko-kwaśny, taki typowy ananas, ale jest naprawdę pyszny. Jest naprawdę przepyszny. Autentycznie, nigdy takiego ananasa nie jadłam.
No, fantastyczny, naprawdę.
Polecam szukać dzikich ananasów, serio, przepychota. Ale są wow. Aż sobie ukroję. <laughs> Jeszcze.
Nie wiedziałem, że ananasy rosną na krzakach.
No widzisz, czegoś się nauczyłam.
Myślałem, że na drzewach rosną wysoko.
Także kończymy degustację ananasa. Był przepychotki, naprawdę przepyszny był. Idziemy jeść arbuza. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie i pa pa. Teraz już serio, serio pa pa. To no stres i po prostu no. Hakuna Matata.